Robert Lewandowski przeprasza kibiców Kaja po aferze premiowej. Prawdziwa burza w sieci rozpetala się tuz po tym, jak wyszło na jaw, że przygotowano wyplaty premii dla piłkarzy uczestniczących w mundialu w Katarze. Przypomnijmy, że po ogłoszeniu informacji, że premier Mateusz Morawiecki zamierza nagrodzić polska reprezentację kwota trzydzieści milionów zlotych. Społeczeństwo ostro potępiło ten pomysł, wówczas kibice nie byli zadowoleni z faktu, że władza chce ogolocić skarb państwa z tak ogromnej sumy w dobie kryzysu. Wielu podkreślało, że piłkarze dostają duże gazy i dorabiają sobie między innymi w kampaniach reklamowych, a także prowadza własne biznesy. W sprawę aktywnie włączyli się piłkarze, do których apelowali zbulwersowani kibice, którzy nie mogli w spokoju słuchać zapewnień o tym, że nikt nie chce wziąć za to odpowiedzialności. Nie mam sobie nic do zarzucenia, obiecano nam ogromna kwotę za awans. Przyjęliśmy to do wiadomości, ale od początku słuchało się tego wszystkiego z dużym niedowierzaniem. Już trochę w tym życiu widzieliśmy. Nie z takich rzeczy powstawały afery. Wstaliśmy od stolu i powiedzieliśmy sobie w wąskim gronie, panowie. Będzie z tego syf. Że to jest źle. Że to uderzy głównie w nas, narzekał pomocnik kadry Czesława Michniewicza. Polska kadra piłkarska zmierzy się w piątkowy wieczór z drużyną z Czech. Mecz będzie możliwością dla biało-czerwonych do zakwalifikowania się do dwa tysiące dwudziestego czwartego Euro. Zbliżające się starcie w piłce nożnej mocno intryguje fanów sportu. W czwartek odbyła się konferencja prasowa, na której prowadzone były dyskusje dotyczące meczu. Wśród zaproszonych piłkarzy miał się pojawić Wojciech Szczęsny. Lecz dziwnym trafem zastąpił go kapitan polskiej drużyny Robert Lewandowski. Kapitan postanowił wrócić do wydarzeń sprzed kilku miesięcy, które sprawiły, że kibice nieco zdystansowali się od polskiej reprezentacji. Spotykamy się przed ważnym meczem eliminacji dwa tysiące dwudziestego czwartego Euro z Czechami, ale zacznę może od innego tematu. Chcę przeprosić kibiców, że jako kapitan nie powstrzymałem we właściwym momencie wydarzeń, które przeobraziły się w aferę premiowa podczas mundialu w Katarze, rozpoczął kapitan polskiej reprezentacji. Robert Lewandowski otwarcie przyznał, że razem ze znajomymi z drużyny źle się zachowali. Gdy media podjęły temat trzydzieści milionów, które polscy zawodnicy mieli otrzymać za wyjście z grupy podczas finalu w Katarze. Od początku ta sprawa nie była dla nas poważna i realna. Mieliśmy jednak kilka okazji, żeby przerwać ten temat. Można to było inaczej załatwić, ale tak się nie stało. Zapłaciliśmy za to dużą cenę. Przeżyliśmy w Katarze świetne chwile, ale w sprawie premii nie zrobiliśmy wszystkiego, jak potrzeba, wyznał Lewandowski.